Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ostatnio mówiłam Ci o porażce, o analizowaniu porażki, która już się zadziała, miała miejsce w Twoim życiu. Zachęcałam Cię do tego, żebyś przeanalizował porażkę, cofając się do dnia, kiedy tej porażki jeszcze nie ma. Krok po kroku analizować. I jeżeli porażkę, która się zadziała, można w ten sposób przeanalizować i zastanowić się, co się takiego zadziało, że to, co chcieliśmy osiągnąć, nie wyszło, to równie dobrze można analizować porażkę, której jeszcze nie ma. I ta pierwsze jakby ćwiczenie, pierwsza analiza nazywa się postmortem, czyli dosłownie po śmierci, tak? Czyli odnieśliśmy porażkę. Natomiast jeszcze w drugą stronę można to przeanalizować, czyli porażka jeszcze się nie zadziała, czyli premortem, przed śmiercią, tak? Czyli przed porażką. I tutaj to ćwiczenie też bardzo dużo może Ci dać. W zależności od tego, jak mocno się zaangażujesz, jak bardzo dogłębnie przeanalizujesz kolejne kroki, które musisz wykonać na drodze do realizacji celu. I jeżeli wczujesz się w to, że może coś się zadziać na drodze do realizacji tego celu, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tej porażki uda się uniknąć. Czyli tak samo analizujesz kolejne swoje kroki. Przede wszystkim wiesz, ile czasu potrzebujesz na realizację danego celu. Czy to będzie miesiąc, rok, 2 lata. I tutaj się zastanawiasz, jakie kolejne kroki będziesz musiał wykonać. Ale też zastanawiasz się, co po drodze może się nie udać, co takiego może się zadziać i możesz wymyślać zupełnie absurdalne rzeczy, rzeczy, które na ten moment wydają ci się, że to jest w ogóle niemożliwe, że coś takiego może się przydarzyć. Ale właśnie w tym momencie powinieneś przywołać takie rzeczy, wczuć się w to, odczuć te emocje, które będą wtedy w tobie się pojawiać. Bo im mocniej w to się zaangażujesz, odczujesz te bolesne emocje, bolesne rzeczy, które dzieją się przy porażce, czyli wstyd, złość, zwątpienie, zniechęcenie, to myślę, że kiedy naprawdę już podejmiesz się realizacji tego celu, to będziesz silniejszy. Czyli w jeden sposób można być silniejszym, kiedy analizujesz porażkę, która się już zadziała i uświadamiasz sobie, co było nie tak, gdzie był ten punkt, od którego wszystko się tak naprawdę zaczęło nie układać, ale tutaj w tej analizie porażki, która jeszcze się nie zadziała, też możesz odczuć te emocje. Wczuć się w to i przez to, że będziesz świadomy tych emocji, które się pojawią w przypadku porażki, to będziesz robił wszystko, żeby tego uniknąć. I będziesz tego świadomy, jakie zagrożenia mogą się pojawić. I nawet jeżeli jakieś zagrożenie rzeczywiście się pojawi, no to ty już będziesz świadomy, jak na nie zareagować, bo w tym momencie, tak na sucho, będziesz to przewidywać. I to jest bardzo ważne, żeby zanim podejmiesz jakieś działanie, to przewidzieć też konsekwencje tego działania, co się może zadziać po drodze. Bo na pewno coś się zadzieje. Bardzo rzadko są sytuacje, kiedy podejmujesz się jakiegoś działania i nic cię nie zaskakuje po drodze, nic się nie dzieje. Bardzo często jest tak, że jednak pojawiają się jakieś zaskakujące sytuacje, które mogą doprowadzić do porażki. Jeżeli przeanalizujesz historię ludzi sukcesu, ludzi, którzy osiągnęli swoje cele, rezultaty w biznesie, albo spytałbyś się ich bezpośrednio, jeżeli masz taką możliwość, to się spytaj, to właśnie spytaj się, ile porażek mieli na swojej drodze. I oni nie powiedzą ci, że nic nie mieli, po prostu tak wszystko się działo, wszystko podane na tacy. No niestety tak się nie dzieje. Porażka jest tak naprawdę wpisana w nasze działanie, ale jeżeli już ona jest, to wykorzystajmy w jakiś sposób tę porażkę. Jeżeli się zadziała, to przeanalizuj ją i zastanów się, co się zadziało takiego po drodze, że ona pojawiła się. Ale też zanim podejmiesz się działania, to przeanalizuj wszystkie możliwe potknięcia, wszystkie rzeczy, które mogą cię zaskoczyć, które nawet na ten moment wydają ci się niemożliwe do zadziania się. I wtedy będziesz też silniejszy. I może to nie jest zbyt łatwe zadanie, no bo jak to wyobrażać sobie coś, co się jeszcze nie zadziało i w ogóle wyobrażać sobie tym razem nie wspaniałe rzeczy z tym związane, tylko te porażki, potknięcia. Ale tak jak mówię, porażka dodaje siły i jest potrzebna. Ale jeżeli są sposoby, które mogą w jakiś sposób pozwolić ci szybciej się z nich podnieść albo w ogóle ich uniknąć, tych dużych porażek, nazwijmy to, to czemu z tego nie skorzystać? Więc analizuj te, które już się zadziały, skup się na analizie i badaniu tych swoich działań pod kątem tego, co może się wydarzyć, co może pójść nie tak. A myślę, że dzięki temu będzie ci łatwiej i pewniej osiągać te cele. Mniej takiej niepewności będzie ci temu towarzyszyć. Bardzo ci tego życzę. Cześć.